Proszę, takie ładne okazy udało się znaleźć. Przepiękne. Dzisiaj kolejny dzień survivalu. Jest rano. Na razie słoneczko świeci, tutaj zapowiadali jakieś przelotne opady, ale damy radę. Trzeba przywitać dzień kawką. Tutaj jeszcze w termosik w ogóle robimy sobie herbatkę.
Wiatro.
Jakieś śniadanko trzeba przekąsić.
Bardzo ważna rzecz. Wiatroła.
<laughs> Zrobiliśmy taki prowizoryczny wiatrołap, o, żeby tutaj nam się ładnie...
Bo ogniska nie wolno palić, jak zawieje.
Tak. Nie możemy niestety palić ogniska, bo jest straszna susza.
Zagrożenie
Tak, i tak to właśnie wygląda, ale jaki mamy dzisiaj plan? Zamierzamy zrobić około 15 km. Przejdziemy sobie na Kryształową Górę, tak?
Górą kryształową.
Na Górą Kryształową. Tam prawdopodobnie założymy obóz i jutro w niedzielę po prostu już będziemy wracać. A powrót to ile mamy kilometrów?
Powrotem? 15 albo 16.
15-16 kilometrów, czyli łącznie. Zobaczę, ja to obliczę i po prostu jak już będzie koniec.
Ale możemy zmienić plan.
Tak.
Możemy pójść jeszcze tam na dołu, do lasu.
No pewnie, że
Nie wiadomo, czy będziemy na górze spali.
Dobra, zobaczymy generalnie. Na razie obraliśmy kurs na Kryształową Górę i zobaczymy, co będzie dalej. Także miłego dnia. Dobra kaweczka. Pogoda się zerwała straszna, po prostu zawichura jest. Ale jak widać, przepiękne okoliczności natury po lewej stronie rzepak. To pięknie to wygląda. Wiatr łeb urywa. No ale idziemy. Jesteśmy już blisko Góry Kryształowej. Ja tam nigdy nie byłem, ale o tak to wygląda. Tam jest gromnik na wprost. I tam będzie po prostu kolejny etap, kolejny cel naszej podróży. Ale to do takiej wyprawy się trzeba już przygotować, bo to już będzie trwało kilka dni, myślę. Bo to jest od naszej bazy miejsca wypadowego to jest jakieś 30 km w jedną stronę, także to trzeba ze 2 dni iść w jedną stronę i 2 dni w drugą, więc trzeba mieć 4-5 dni na taką wyprawę i trzeba się przygotować odpowiedni prowiant, zapasy.
i tak dalej. Się przygotowaliśmy tylko na wyprawę dwudniową w tej chwili, więc idziemy na górę kryształową, a potem zdam relację. Na razie. Jesteśmy na górze kryształowej, chociaż nie wygląda to jak góra, bo tu jest las, ale tak to się nazywa. Można tu znaleźć niesamowite rzeczy. Podobno kryształy są tutaj, ale to trzeba by było po prostu chodzić, kopać i szukać. Kryształy górskie można tu znaleźć. Pełno tego. Natomiast znalazłem jedną fajną rzecz. O, wam pokażę, jak to wygląda. To jest taki kamień i on się właśnie tak świeci fajnie. Mieni się w słońcu. Nie wiem, czy to widać. Wygląda jak takie po prostu kryształy soli. Ale prawdopodobnie to jest właśnie ten efekt tutaj z tej góry. Tych kryształów. Znalazłeś? Idziemy zobaczyć. Ale co, kryształ przeźroczysty? Pokaż. Jestem ciekaw, jak to wygląda.
Tu masz takie małe, widzisz? O, tu. No.
Aha.
To jest brudny, błoto.
Ale to jest, bo tam jest taki duży, ale to jest to samo, czy to jest...
Nie, tu jest więcej kryształu górskiego, te moje maleńkie. O, widzisz? O, to są kryształki.
Aha.
Ten, o.
Pokaż.
Ten, widzisz, patrz, o, jaki biały? O, ten.
No. Trzeba by było to oczyścić, nie? Z tego.
Tak, to jest biżuteria.
Patrzcie. Dokładnie, można by było z tego zrobić biżuterię. <laughs> Wezmę sobie na pamiątkę. Oczyszczę to w domu i zostawię sobie na pamiątkę, że byłem na tak zwanej górze kryształowej. Patrzcie. Znalazłem takie.
Fajne, nie? One generalnie powinny być przeźroczyste jak najbardziej, ale takie też są ładne okazy. No trzeba mieć trochę szczęście, żeby znaleźć identycznie, idealnie przeźroczyste. Super. Idziemy dalej. Słuchajcie, jesteśmy już, idziemy dalej. Z tyłu za nami ta słynna kryształowa góra. No ja miałem tutaj szczęście takie. Patrzcie. Znalazłem taki okaz. O, taki okazik. Tutaj jest trochę przybrudzony, ale muszę go w domu go po prostu wyczyszczę. Piękny, nie? Kryształ. A kolega mój znalazł taki. Też bardzo ładny. O, one mają właśnie tutaj taki kształt. Prawda? No coś pięknego. No trzeba mieć szczęście po prostu. Kilka sztuk znaleźliśmy. Trzeba mieć szczęście, żeby znaleźć.
Na polu leżą.
<clears throat> Ale będzie na pamiątkę po prostu do domu. Sobie zaniesiemy, wyczyścimy i będzie pamiątka z kryształowej góry. Pozdrawiam Was serdecznie. Tak, słyszę Cię bardzo dobrze, super. No to już kawałek uszedłeś. Jeszcze masz chyba ponad połowę drogi, nie?
Ale pójdę poza ogród, do tego lasu, znam drogę tam. Już tam powiedziałem, że przy rzepaku do tego lasu. To będzie szybciej. To mam 400 metrów do tego sklepu.
Dobra, odezwij się za 10 minut. No mieliśmy niestety przygodę, ponieważ jak żeśmy szukali kryształków na Górze Kryształowej, to stało się tak, że kolega zostawił nóż. Swój ulubiony nóż zresztą. Zostawił tam na tej górze, bo żeśmy się tak oddali do tej pasji szukania tych kryształków, że po prostu zapomnieliśmy o całym świecie. No i niestety ten nóż tam został i teraz kolega, postanowiliśmy, że ja tutaj zostanę, poczekam na niego, zrobię jakiejś ciepłej herbaty, a on po prostu wróci się po ten nóż. W tom i z powrotem ma jakieś 4 kilometry. Także takie przygody się zdarzają na survivalu i nic na to nie poradzimy. A jeszcze pogoda dzisiaj, no niestety wczoraj było ładnie, dzisiaj nie, no tak to jest na takich wypadach. Więc wiatr strasznie wieje, zimno, nie wiem, nie sprawdzałem, ale może być tak mniej więcej gdzieś koło 10-11 stopni. W każdym razie dzisiaj wracamy z powrotem w miejsce naszego, skąd żeśmy wyruszali. I tak mniej więcej jakieś 1,5 kilometra od tego miejsca, tam jest las. Będziemy nocować do jutra i jutro zakończymy survival. Zobaczymy, co się jeszcze wydarzy. <laughs> No nic, trzymajcie się, do zobaczenia.